Od czego zacząć tworzenie planu ogólnego gminy? Dane projektowe. W tym materiale dowiesz się, jak szybko rozpocząć pracę z planem ogólnym gminy POG z użyciem wtyczki APP2 w programie QGIS. Poznasz podstawową logikę działania wtyczki, stworzysz pierwsze dane projektowe i przygotujesz ich kolejną wersję. Ten film jest częścią serii Wtyczka APP2 Plan ogólny gminy krok po kroku, dlatego pojawiają się w nim odniesienia do innych materiałów na naszym kanale. Zachęcamy do ich obejrzenia. Linki będą pojawiały się w prawym górnym rogu ekranu. Znajdziesz je również w opisie filmu. Praca z wtyczką APP2 przebiega etapowo i odzwierciedla wybrane fazy procedury planistycznej prowadzącej do uchwalenia planu ogólnego gminy. Szczegółowy opis procesu tworzenia planu ogólnego gminy z pomocą wtyczki APP2 znajdziesz w innym filmie z serii Jak stworzyć krok po kroku plan ogólny gminy, plik GML do publikacji. Cały proces rozpoczyna podjęcie uchwały o przystąpieniu do sporządzenia planu ogólnego. Na tym etapie nie tworzy się jeszcze danych przestrzennych. Wtyczka umożliwia jednak zapisanie informacji o rozpoczęciu procedury poprzez przygotowanie dokumentu formalnego, uchwały Rady Gminy o przystąpieniu do sporządzenia planu. Pierwsza wersja danych przestrzennych dla planu ogólnego gminy powinna być tworzona w ciągu 30 dni od daty podjęcia uchwały. W tym czasie należy utworzyć dane przestrzenne przedstawiające obszar objęty planem ogólnym oraz dokument formalny. W kolejnym etapie tworzony jest projekt planu ogólnego gminy obejmujący również strefy planistyczne oraz, w zależności od uwarunkowań, regulacje, czyli trzy rodzaje fakultatywnych obszarów. Dane przestrzenne zawierają w tym przypadku wszystkie wymagane elementy. To pierwsza pełna wersja projektu. Następny etap ma charakter warunkowy. Występuje wtedy, gdy w wyniku przeprowadzonych uzgodnień, opiniowania lub konsultacji społecznych wprowadzone zostały zmiany do projektu planu ogólnego gminy. W takiej sytuacji powstaje kolejna wersja projektu planu ogólnego. Dane muszą zostać zaktualizowane zgodnie z nowymi ustaleniami. W piątym kroku projekt planu ogólnego trafia na sesję Rady Gminy. Po uchwaleniu aktu dane są przekazywane jako załącznik do uchwały. Status danych zmienia się na w trakcie przyjmowania. Ostatnim, szóstym etapem jest wejście w życie planu ogólnego gminy. Wtyczka umożliwia zaktualizowanie statusu oraz dodanie uchwały w sprawie uchwalenia planu ogólnego gminy jako dokumentu formalnego powiązanego z tym aktem. Od tego momentu plan ogólny staje się prawnie wiążący. Rozpocznij od sprawdzenia, czy dane w zakładce Ustawienia wtyczki są uzupełnione prawidłowo. Sposób, jak wypełnić ustawienia wtyczki, znajdziesz w filmie Jak zainstalować i uruchomić wtyczkę APP2 w programie QGIS.
Następnie przygotuj pierwsze dane projektowe, czyli granicę planu ogólnego gminy. Zalecamy, abyś pozyskał oficjalnie dane oraz zweryfikował je z innymi dostępnymi danymi, również z gmin sąsiednich. Pozyskaj w szczególności granicę administracyjną gminy oraz granice terenów zamkniętych ustalonych przez organ inny niż minister właściwy do spraw transportu. Informację, jak wczytać warstwę, znajdziesz w filmie Jak wygląda praca w programie QGIS, dane przestrzenne i plik projektu. Z głównego menu wtyczka APP2 wybierz opcję Praca z APP, zbiorem APP. Następnie wybierz przycisk APP. Otworzy się wtedy formularz Praca z APP. Krok pierwszy z 7. Dane można tworzyć na wiele sposobów. W tym materiale pokażemy kilka różnych możliwości. W pierwszym kroku kliknij przycisk Stwórz pustą warstwę, co automatycznie utworzy warstwę o nazwie Akt Planowania Przestrzennego w projekcie oraz plik w formacie GeoPackage w folderze wskazanym w ustawieniach wtyczki. Teraz możesz narysować geometrię obszaru. Aby precyzyjnie odwzorować granicę administracyjną gminy, skorzystaj z narzędzia Włącz przyciąganie, ikonę z magnesem, a następnie śledzenie. Teraz za pomocą narzędzia Rysuj poligon narysuj geometrię obszaru objętego planem ogólnym gminy, dociągając ją do warstwy z granicą gminy. Rysowanie rozpoczniesz, klikając na przycisk Rysuj poligon, znajdujący się na pasku narzędzi. Po narysowaniu geometrii planu ogólnego kliknij prawym przyciskiem myszy, aby zakończyć rysowanie. Otworzy się wówczas formularz Atrybuty POG przypisany do warstwy Akt Planowania Przestrzennego. Uzupełnienie tego formularza jest kluczowe dla poprawnego wygenerowania danych planistycznych w formacie GML. Wypełnij pola, zwracając szczególną uwagę na obligatoryjne pozycje oznaczone gwiazdką oraz wyróżnione czerwoną ramką. Oto krótki opis poszczególnych pól. Tytuł. Wpisz oficjalny tytuł APP. Typ planu. Wartość ustawiana domyślnie jako plan ogólny gminy. Nie wymaga edycji. Modyfikacja. Przy pierwszym planie ogólnym pozostaw bez zmian. Poziom w hierarchii. Dla planu ogólnego gminy wartość lokalny ustawiana jest automatycznie. Status. Wybierz odpowiedni status dokumentu z rozwijanej listy, np. w opracowaniu, w trakcie przyjmowania, prawnie wiążący lub realizowany, nieaktualny. Pierwsze projekty mają status w opracowaniu. Obowiązuje od do. Wprowadź datę obowiązywania wersji planu.
Tytuł alternatywny. Możesz tutaj wpisać na przykład skrócony techniczny tytuł do celów identyfikacyjnych. Przestrzeń nazw. Pole wypełniane automatycznie na podstawie danych umieszczonych w ustawieniach wtyczki. Identyfikator lokalny. Pole wypełniane automatycznie na podstawie danych umieszczonych w ustawieniach wtyczki. Identyfikator jest trwały, jednoznaczny i niepowtarzalny. Identyfikator wersji, nadawany automatycznie. Zmienia się przy każdej aktualizacji formularza. Nie musisz edytować tego pola ręcznie. Początek wersji obiektu, również ustawiany automatycznie. Określa datę i godzinę zapisania danej wersji formularza. Koniec wersji obiektu. Pole niewymagane. Wypełnia się je tylko jeśli dana wersja została wycofana. Po wypełnieniu wszystkich wymaganych pól kliknij przycisk Zapisz, by zapisać dane wprowadzone do formularza jako część składową warstwy. Dane wprowadzone do formularza stanowią w uproszczeniu odpowiednik części tekstowej, który jest na stałe przypisany do danej geometrii, czyli obszaru objętego planem ogólnym gminy. Dane będą gotowe do dalszego przetwarzania w ramach wtyczki APP2, w tym do wygenerowania gotowego końcowego pliku GML. Powróć do okna Praca z APP i wskaż stworzoną warstwę do zapisu poprzez wybranie jej z rozwijanego menu. Następnie kliknij przycisk Zapisz warstwę do GML i wpisz nazwę pliku. Plik zapisze się w folderze podanym w ustawieniach wtyczki. Wtyczka zawsze wyświetla komunikat o poprawnym zapisaniu warstwy. Po zapisaniu pliku kliknij na przycisk Dalej. Przejdź do kolejnego kroku tworzenia APP. Materiał ten dotyczy pierwszego etapu procedury, dlatego pomiń kolejne kroki, klikając na przycisk Pomiń, aż do momentu, kiedy dotrzesz do kroku szóstego, czyli przygotowania formularza atrybutów dla dokumentu formalnego. W formularzu atrybutów znajdują się kolejno identyfikator i przestrzeń nazw. Pola te są wypełniane automatycznie, nie należy zatem ich edytować. Identyfikator lokalny. Wpisz unikalny identyfikator dokumentu. Stosuj konwencję, wpisując na przykład numer uchwały, tak aby jednoznacznie identyfikować dokument. Pamiętaj, w tym polu nie możesz używać ukośników. Tytuł. Podaj pełną nazwę, na przykład Uchwała Rady Miasta Chojnic w sprawie przystąpienia do sporządzenia Planu Ogólnego Miasta Chojnice.
Nazwa skrócona, czyli krótsza forma tytułu, np. Uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia POG. Numer identyfikacyjny. Rekomenduje się, aby jako wartość atrybutu podać kod identyfikacyjny dokumentu w dzienniku urzędowym, w którym dokument jest opublikowany, a jeżeli on jest niedostępny, to numer identyfikacyjny dokumentu organu wydającego, np. numer uchwały o przystąpieniu. Organ ustanawiający. Wpisz organ, który przyjął dokument, np. Rada Miasta Chojnice. Data. Obowiązkowe pole. Wybierz datę utworzenia dokumentu. Z listy rozwijanej po prawej stronie masz do wyboru utworzenie, publikacja, przegląd. Data wejścia w życie. Uzupełnij, jeśli dokument już wszedł w życie. Wypełnij tylko w przypadku dokumentów urzędowych będących aktami prawnymi. Data uchylenia. Opcjonalne pole. Wypełnij datę, do której dokument obowiązywał. Szczegółowe odniesienie. Odniesienie do konkretnej części dokumentu istotnej z punktu widzenia procesu planowania przestrzennego. Możesz pozostawić pole puste. Dziennik urzędowy. Wybierz z listy, w którym dzienniku został opublikowany dokument. Wybierz, jeśli akt jest publikowany. W polu Łącze wpisz pełny adres URL, pod którym dostępny jest dokument. Rekomenduje się dodanie łącza do dokumentu opublikowanego w internetowej wersji właściwego dziennika urzędowego. Jeżeli taka informacja nie jest dostępna, należy wskazać łącze do dokumentu zamieszczonego w portalu internetowym właściwego organu, np. w Biuletynie Informacji Publicznej. W przypadku braku obu powyższych możliwości dopuszcza się podanie innego adresu URL pod warunkiem, że dokument jest dostępny publicznie i bez konieczności logowania lub autoryzacji. Po wpisaniu adresu kliknij przycisk Dodaj, aby łącze zostało zapisane w tabeli poniżej. Po wypełnieniu wszystkich wymaganych pól kliknij Zapisz aktualny formularz. Wtyczka zapisze dane do pliku GML i przypisze je do Twojego projektu. W ten sposób tworzysz kolejne elementy planu ogólnego, które możesz zmieniać pojedynczo według potrzeb. Po zapisaniu kliknij Dalej. Na koniec etapu utwórz końcowy plik GML. Wczytaj przygotowane wcześniej pliki składowe.
Wybierz relację dokumentu formalnego względem APP oraz kliknij przycisk Generuj. Tak przygotowany plik stanowi pierwszą wersję planu ogólnego gminy jako dane projektowe. Wtyczka wyświetla komunikat o wygenerowaniu pliku GML oraz prosi o informację, czy chcesz utworzyć kolejne dane dla APP. Na tym etapie kliknij Nie, a następnie zakończ pracę. Teraz przejdź do kolejnych wersji danych projektowych. Jeśli zachodzi potrzeba zmiany geometrii obszaru objętego planem ogólnym, wróć do wtyczki APP2 i wybierz opcję Praca z APP zbiorem APP. Kliknij przycisk APP, a następnie wczytaj wcześniej zapisaną warstwę GML, klikając przycisk Wczytaj warstwę do edycji. Następnie dokonaj ewentualnych zmian, np. zmień przebieg granicy, uwzględniając teren zamknięty. Prezentowany teren zamknięty jest fikcyjny i został przygotowany na potrzeby tego nagrania. Wykorzystaj narzędzie Różnica. Pozwala ono wyciąć z warstwy wejściowej obiekty należące do innej warstwy. W tym celu wybierz zakładkę Wektor, a następnie kliknij na narzędzia geoprzetwarzania i wybierz narzędzie Różnica. Jako warstwa źródłowa wskaż warstwę, którą chcesz zmienić, w tym przypadku akt planowania przestrzennego. Natomiast w drugim polu wybierz warstwę nakładki, czyli obiekty, które mają zostać wycięte z pierwotnej warstwy, w tym przypadku teren zamknięty. Nowa warstwa będzie warstwą tymczasową, działającą tylko w tej sesji programu QGIS. Po utworzeniu nowej warstwy przejdź ponownie do widoku wtyczki APP2 i wybierz opcję Stwórz pustą warstwę. Pojawi się ona na panelu warstw z końcówką 1. Skopiuj utworzony obiekt do pustej warstwy Akt planowania przestrzennego 1. Aby to zrobić, zaznacz geometrię za pomocą narzędzia Zaznacz obiekty. Następnie wybierz zakładkę Edycja i kliknij na opcję Kopiuj obiekty. Następnie zaznacz pustą warstwę Akt planowania przestrzennego 1, ponownie wybierz zakładkę Edycja, tym razem jednak kliknij Wklej obiekty. Po dodaniu geometrii otwórz formularz tej warstwy, używając narzędzia Informacje o obiekcie. Zweryfikuj i zaktualizuj pola. Obowiązuje od. Najpierw wyczyść pole, a następnie ustaw nową datę obowiązywania tej wersji. Identyfikator wersji oraz początek wersji obiektu. Pola uzupełniają się automatycznie, aktualizując się po każdej zmianie geometrii lub formularza. Tytuł. Po uzupełnieniu zmian zapisz formularz, a następnie zapisz nową wersję do pliku GML.
Jeśli zasadne jest, aby dodać następny dokument formalny, możesz utworzyć kolejny formularz w kroku szóstym. Na potrzeby tego nagrania ten krok został pominięty. Następnie przejdź do kroku siódmego i stwórz kolejną wersję danych projektowych. Do tej wersji dodaj plik GML z wcześniejszą wersją planu ogólnego gminy. Jego wczytanie pozwoli na aktualizację pól wersjonowania, a także umożliwi porównanie danych i zachowanie ciągłości między wersjami projektu aktu. Dzięki tym czynnościom wszystkie wersje danych będą uporządkowane, a historia zmian będzie czytelna dla użytkowników i instytucji nadzorujących. Twoje kolejne dane projektowe są już gotowe. Więcej informacji znajdziesz w instrukcji oraz specyfikacji danych Planowanie przestrzenne. Linki znajdują się w opisie filmu. Sprawdź sam, jak wtyczka APP2 do programu QGIS wspomaga prace związane z planowaniem przestrzennym.